Pan poseł, pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja, z wnioskiem formalnym.
Wniosek o Polskę, a nie o Francję.
Bardzo proszę.
Kłaniam się. Szczęść Boże. Wniosek formalny o przerwę celem zwołania Konwentu Seniorów, celem wprowadzenia do porządku obrad pilnego procedowania obywatelskiego wniosku, zwanego popularnie Stop cztery cztery siedem. Obywatelski projekt, ponad dwieście tysięcy podpisów wpłynęło na ręce pani marszałek. Po raz pierwszy od niepamiętnych czasów Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ma szansę zadziałać aktywnie, a nie reaktywnie. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ma szansę zaznaczyć stanowisko Rzeczypospolitej w sprawie mienia zwanego przez jednych bezspadkowym, innych bezdziedzicznym mienia żydowskiego na terenie Rzeczypospolitej, zanim, zanim Departament Stanu Stanów Zjednoczonych przedstawi w tej sprawie raport kongresowy.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Panie pośle, chciałam poinformować, chciałam poinformować, panie pośle, że wniosek jest po pierwsze nieregulaminowy i powinien pan o tym wiedzieć, a po drugie w tej chwili faktycznie wpłynął, wpłynął wniosek obywatelski i zgodnie z procedurami sprawdzany jest pod względem formalnym w Kancelarii Sejmu i zgodnie z przepisami w ciągu trzech miesięcy znajdzie swój finał. Nie, panie pośle, znajdzie swój finał tutaj w Sejmie. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.